Dzień dobry. Wysłuchajcie informacji zamieszczonych w Waszym podręczniku polonistycznym na stronie 31. Unia Europejska. Unia Europejska jest związkiem państw europejskich, które uznały, że razem będą rozwijać się lepiej i szybciej niż oddzielnie. Zobowiązały się do wzajemnej pomocy i współpracy, aby zapewnić pokój i polepszyć warunki życia obywateli. Polska jest członkiem Unii Europejskiej od 1 maja 2004 roku. Zobaczcie teraz mapę Unii Europejskiej. Kolorem granatowym zaznaczone są kraje członkowskie Unii Europejskiej. Spróbujcie znaleźć Polskę. Polska znajduje się tutaj. Symbole Unii Europejskiej. Jednym z symboli Unii Europejskiej jest flaga, którą widzimy tutaj. Flaga Unii Europejskiej to 12 złotych gwiazd na lazurowym tle, umieszczonych jak godziny na zegarze. Gwiazdy na tej fladze symbolizują jedność i harmonię pomiędzy narodami Europy. Właściwie to ludzie przez lata spierali się, co właściwie oznaczają te gwiazdy i co oznacza liczba, ponieważ tych gwiazd jest 12. Przyjęło się, że 12 według tradycji jest symbolem doskonałości i jedności. Hymn Unii Europejskiej to melodia Ody do radości. Jest to hymn bez słów. Oda do radości to część dziewiątej symfonii Ludwika van Beethovena. Chciałabym, żebyście teraz wysłuchali sobie fragmentu hymnu Unii Europejskiej.
I ostatnim symbolem jest ich wspólna waluta. Wspólną walutą wielu krajów członkowskich jest euro. Każde państwo kiedyś miało swoją własną walutę, ale obecnie mogą używać wspólnej waluty, czyli właśnie euro. Jedną z siedzib najważniejszych władz Unii Europejskiej jest stolica Belgii, Bruksela. Zobaczmy sobie jeszcze galerię zdjęć, która przedstawi nam instytucje Unii Europejskiej. Przed sobą widzimy Parlament Europejski w Strasburgu. To jest Rada Unii Europejskiej w Brukseli. I Komisja Unii Europejskiej w Brukseli.